W sobotę w Brwinowie na terenie imprezowym przy ulicy Piłsudskiego odbył się festiwal OFFkultura. Trzy koncerty i trzy zespoły punkrockowe to propozycja dla fanów cięższych, ale energetycznych brzmień.
Festiwal, który wymyśliliśmy, trzecia edycja to już jest. Wymyśliliśmy po to, żeby zachować równowagę. Jest jeszcze w narodzie stara, zbuntowana młodzież, taka starsza, zbuntowana młodzież, która słucha muzyki trochę wykraczającej poza główny nurt. I dlatego po to jest ten festiwal OFFkultura. I tak jak wcześniejsze zespoły, które tutaj występowały, czyli warszawski młody, debiutujący zespół Wkurw, śpiewał też bez cenzury swoją zaangażowaną piosenkę, poezję śpiewaną wręcz. Pruszkowski zespół Tynk, który kiedyś grał, teraz reaktywacja nastąpiła, więc skoro mamy takich zacnych sąsiadów, to stwierdziliśmy, że do Brwinowa zapraszamy Tynk.
Stoimy w miejscu, czas ucieka, czuję, jak okno się zamyka. Stoimy w miejscu, świat ucieka, zabiliśmy nasze marzenia, nie mamy już.
A gwiazdą wieczoru jest Moskwa, to już przedstawiać nie trzeba, to jest właśnie też dla tej grupy odbiorców, którzy nie znajdują przyjemności w udziale w imprezach, gdzie gra muzyka wybitnie taneczna z rysem ludowym czy postludowym.
OK Brwinów przygotował także propozycje koncertowe dla fanów innych gatunków muzycznych. Wydarzenia odbędą się w najbliższych tygodniach.
Teraz jest w ogóle seria cała wydarzeń, jak to co roku, bo to jest sezon, kiedy można wyjść z kulturą poza budynek. Dożynki 20 sierpnia, na których zagra Golec Orkiestra. 10 września, właśnie 9, 10, 11 będziemy obchodzić Dni Miasta. 9 na jazzowo będzie Mike Parker's Quartet. To będzie taki już muzyka jazzowa, jazz w bardzo dobrym, fantastycznym wykonaniu z gościem z Ameryki, muzykiem z Ameryki. 10 w sobotę zapraszamy też tutaj na występ zespołu Łydka Grubasa. Też będzie głośno. A w niedzielę nastąpi powolne wyciszenie. Zapraszamy na koncert muzyki poważnej, muzyki klasycznej w wydaniu kwartetu Prima Vista.
Oczywiście za rok kolejna, czwarta edycja festiwalu OFFkultura. Już teraz wiadomo, że formuła wydarzenia nieco się zmieni.
Będziemy chcieli zaprosić na coś w rodzaju przeglądu zespołów punk rockowych.
Zespół, który wygra, będzie supportował gwiazdy wieczoru i są różne zespoły. Są takie zespoły jak na przykład KSU, albo Zielone Żabki, albo Farbenlehre. I jest jeszcze kilka innych nazw, więc teraz nie powiem, bo nie wypada. Ale jeżeli młode panki chciałyby się już powoli przygotowywać do występów, to myślę, że czas już ostrzyć gitary.
Ty musisz dalej, dalej żyć. Ty musisz dalej, dalej iść.